Cześć wszystkim, tutaj Krypto Kozak, witam Was w kolejnym materiale, tym razem wyjątkowo nie będziemy mówić o perełkach kryptowalutowych, o coinach czy o tokenach, które no, mają jakiś wyjątkowy potencjał, bądź są swego rodzaju bardzo ciekawe. Dzisiaj podejdę tutaj do pewnej kwestii bardzo technicznie, czyli jak wypłacać zrealizowane zyski. Na przykładzie jednej z najprostszych metod, czyli z wypłaty z Binance na konto Revoluta. Oczywiście tutaj można podać inne dowolne konto bankowe, tylko walutowe. Na przykładzie tutaj Fiata euro, tak, czyli będziemy wypłacać w euro. To, co jest istotne, no to jak pewnie większość z nas już jakieś tam zyski ma, miejmy nadzieję, że jakieś tam zyski już realizujemy. Oczywiście pewnie nie jest to najlepszym rozwiązaniem zrealizować wszystko i pożegnać się z kryptowalutami. Natomiast trzeba wiedzieć i mieć to z tyłu głowy, że nigdy nic wiecznie nie będzie rosło, a każdy, kto przeżył 2017 rok, powinien pamiętać tą sytuację, że niezrealizowane zyski niestety przerodzą się w straty, ponieważ później zacznie tak szybko spadać, że no nie zdążymy sprzedawać, a jak już spadnie, to nie będzie tych zysków. Także dzisiaj podchodzimy do sprawy bardzo technicznie. Oczywiście kolejne materiały postaram się przygotować, które będą mówiły, jak wypłacać w inny sposób i z innych miejsc zyski. Natomiast no dzisiaj, tak jak Wam powiedziałem, przejdziemy przez ten proces z giełdą Binance, bo jest to bardzo proste, łatwe i to, co jest najlepsze, to trwa. Sprawdziłem dzisiaj, robiłem przelew, zajęło mi to niecałe 3 minuty od momentu, kiedy kliknąłem zatwierdzenie na Binance, a środki były na Revolucie. Tutaj jeszcze tytułem wstępu, zanim przejdziemy już technicznie do kwestii, zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu będziecie mnie motywować, żeby tworzyć kolejne materiały dla Was, kolejne ciekawostki, tak aby każdy nowy bądź zaawansowany i już gracz z historią w tym świecie kryptowalut się nie zagubił, a co więcej był na bieżąco, bo jak wiemy, tych rzeczy jest tyle, że nie każdy jest w stanie wszystko doczytać, ogarnąć przeanalizować, a dzięki takim kanałom możemy to w skrócie nadrobić i zaoszczędzić dużo czasu, a także być na bieżąco z tym całym rynkiem. Także zapraszam do subskrypcji. Oczywiście każda łapka w górę jest wyróżnieniem dla mnie, za co bardzo dziękuję za poprzednie moje materiały, które wysoko oceniliście. Także bardzo dziękuję i to nie koniec. Oczywiście będę się starał, żeby te filmy były jeszcze, materiały jeszcze lepsze i ciekawsze. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pomysły, wrzucajcie, jeżeli tylko będę wiedział, potrafił i miał wiedzę na jakiś temat, oczywiście taki materiał, taki filmik dla Was przygotuję. Także subskrybujemy Krypto Kozaka w tym momencie, a ja przechodzę na giełdę Binance i pokazuję Wam, jak sprawnie i szybko przelewamy środki z Binance na Revoluta. Dobra. Przechodzimy na giełdę Binance. Tutaj jestem już zalogowany. Jest to główna strona Binance i to, co nas interesuje, oczywiście zakładek jest tutaj mnóstwo, mnóstwo opcji inwestycji, tradowania, natomiast my skupiamy się na opcji portfel i wchodzimy na portfel spot, wpłata i wypłata. I tutaj już Wam pokazuję oczywiście to, co jest istotne, to to, że potrzebujemy mieć do wypłaty fiaty, tak? My skupimy się na euro, bo to jest najtańszy sposób na przewalutowanie na Revoluta. Oczywiście są opcje innych kryptowalut, innych walut tradycyjnych, natomiast euro jest najtańszy i ma kilka opcji dla każdego. Każdy może sobie wybrać najkorzystniejszą opcję. Teraz tak, to co jest istotne, to tutaj mamy poniżej no w zasadzie wszystkie kryptowaluty, bo jak widzicie mamy 19 stron, czyli wszystkie aktywa, które są notowane na Binance, jeżeli chodzi o podstawowe kryptowaluty. I teraz każda kryptowaluta, która ma opcję konwertuj, możemy ją bezpośrednio przekonwertować na dolary, bądź euro, bądź inne fiaty. I tutaj Wam pokażę. Ja nie będę tego osobiście robił, bo szkoda BTC, że tak powiem, Bitcoina przewalutowywać.
Wiadomo, trzymamy się tego, że jeszcze będzie rósł. Natomiast tutaj, jak zobaczycie, to możemy, właśnie tutaj możemy tą konwersję zrobić. Przykładowo, tu akurat na Bitcoinie nie da rady, bo muszę mieć 0,25. No trochę mi brakuje, jeżeli chodzi o tą pozycję na Bitcoinie, natomiast polecam, bo to też robiłem, konwertowanie z USDT, gdzie musimy mieć minimalnie 24 sztuki USDT, czyli no jest to dużo mniej niż 0,25 Bitcoina. Także tu Wam tego nie pokażę, natomiast generalnie wygląda to w ten sposób, że tu jeżeli mamy jakąś pozycję USDT, klikamy max bądź jakąś inną pozycję, którą chcemy przekonwertować, tu automatycznie pokazuje nam, jaką kwotę euro dostaniemy za to i mamy tutaj przycisk właśnie konwertuj i mamy czas chyba 7 sekund na zaakceptowanie, no bo wiadomo, kursy się zmieniają, więc no Binance też tutaj ryzyka na siebie nie będzie brał kursów walutowych. Natomiast jeżeli klikniemy, to transakcja dojdzie do skutku, jeżeli nie klikniemy, to wtedy możemy odświeżyć i dostaniemy nowe kwotowanie na kolejne 7 sekund i tak w kółko. Tu mamy oczywiście odpowiedzi na jakieś tam pytania, które nas interesują, więc jeżeli ktoś będzie chciał doczytać, to może sobie tutaj te informacje, zapoznać się z tymi informacjami. My natomiast wracamy dalej, bo tak jakby załóżmy, że już ten krok przeszliśmy i mamy saldo Fiata. Ja tutaj mam akurat w tym momencie no, prawie nic, bo wypłacałem, żeby Wam potwierdzić, bo przyznam szczerze, że to był pierwszy realizowany zysk. Na ten moment siedzę w stablecoinach, jeszcze nic nie wypłacam do tradycyjnych walut, natomiast przetarłem szlak, żeby sprawdzić z pierwszej ręki, że to działa, więc zaraz Wam powiem, jak to wygląda. Więc tak, tutaj mamy opcję wpłaty. No to wpłata jest pewnie oczywista, natomiast materiał jest o wypłacie, dlatego klikamy sobie wypłatę z giełdy, pod warunkiem, że mam już skonwertowane na walutę tradycyjną, czyli na euro. Tak jak mówię, mamy dużo opcji, bo jak zobaczycie, dolar australijski, brazylijski real, euro, funt kazachstańskie, meksykańskie, nigeryjski, coin rosyjska, rosyjski rubel, lira turecka, ukraińska hrywna i tak dalej, i tak dalej, dolar i wietnamski dong nawet. No nie ma niestety złotówki, ale miejmy nadzieję, że z czasem, z rozwojem naszej społeczności polskiej też złotówka będzie. Skupiamy się na euro, bo tak jak mówiłem, to jest to, nad czym mamy największą możliwość i Największe możliwości, jeżeli chodzi o wypłatę. Są dwie opcje takie podstawowe: przelew SEPA, z którego ja skorzystałem, oraz karta bankowa Visa. I teraz tak, w przypadku bankowego przelewu SEPA jest troszeczkę mniej formalności, jeżeli chodzi o weryfikację tożsamości. Tu w przypadku tej weryfikacji będzie trochę to więcej nas, że tak powiem, kosztowało. Natomiast z drugiej strony przelew SEPA jest droższy, jeżeli chodzi o jakieś małe kwoty, które przelewamy, bo to kosztuje 0,8 euro, co też nie jest jakąś tam tragedią, no bo 4 zł nawet niecałe za przelew, no to niektórzy płacą tyle za zwykły przelew złotówkowy, a tutaj mamy jednak mimo wszystko przelew walutowy, więc nie narzekajmy. Natomiast jeżeli chodzi o kartę bankową Visa, jest to przelew na kartę, tak jak nazwa wskazuje, Visa, czyli inne Mastercardy tu odpadają, ale Visa też tak jakby jest, Revolut jest oparty na Visie, dlatego te opcje tutaj, jeżeli chodzi o przelew na Revoluta, działają zarówno jeden, jak i druga opcja wchodzi. To, co jest istotne, przelew SEPA szedł mi niecałe 3 minuty, jeżeli chodzi o Revoluta. Tutaj przyznam szczerze, że tej opcji nie testowałem, natomiast to jest natychmiast na Twoją kartę, czyli w czasie rzeczywistym. Natomiast czy to będzie 3 minuty, czy 1 sekunda, mi to nie robi osobiście różnicy, więc jest to szybko, tak. Także pozwolicie, że tutaj nie będę klikał tych pozycji, ponieważ dalej wyświetlają się tak jakby dane personalne, dane osobowe, więc których nie chciałbym tutaj ujawniać z oczywistych względów bezpieczeństwa. Natomiast to, jak to wygląda, czyli tutaj wpisujemy kwotę, którą chcemy przelać. Tu nam oczywiście wylicza od razu prowizję. Nie wiem, czy tutaj nam coś, nie, nic niestety się, bo już mamy 0. Natomiast prowizja wyskoczy 0,8 zgodnie z tą informacją. Otrzymujesz kwotę, którą podałeś, minus tą prowizję. I tutaj masz poniżej opcję kontynuuj. Tam jeszcze raz będziesz miał potwierdzić. Przelew Ci wychodzi. Tu jak widzicie, film, materiał kręcę o 22:59 w tym momencie. Przelew wyszedł 22:43. Ja miałem środki i dostałem tutaj powiadomienie z Revoluta o 22:46. Trwało to, mówię, niecałe 3 minuty. Także to Wam potwierdzam, że udało się zakończyć sukcesem taką transakcję. Oczywiście druga opcja działa tak samo, wpisujemy kwotę, tutaj się wyliczy ta prowizja 1%. Tak jak mówię, przy małych kwotach ta opcja jest dużo tańsza, jeżeli chodzi o jakieś większe kwoty, Tam, gdzie to 4 zł będzie tak jakby mniejszą kwotą niż 1%, no to znaczy większą kwotą, no to te przelewy opłaca się małymi kwotami, natomiast SEPA opłaca się przelewać większe kwoty. To tak wygląda. Tu musimy dodać oczywiście nową kartę, czyli numer karty musimy podać, tutaj numer rachunku. Tutaj oczywiście też oprócz numeru karty trzeba zrobić weryfikację tożsamości, muszą się dokładnie zgadzać dane, więc jeżeli macie jakieś polskie znaki w imieniu, nazwisku, może tutaj być jakieś tam ryzyko, jeżeli gdzieś w systemie te polskie znaki nie występują. Dlatego przelew SEPA sprawdzony działa, no dane też się muszą zgadzać, ale u mnie akurat mam drugie imię, w Revolucie nie miałem wpisanego drugiego imienia, przeszło, także myślę, że ta opcja SEPA jest dużo bardziej elastyczna. Jeżeli chodzi o inne płatności, portfel ETHCash i przepraszam, tu po angielsku trochę mi się rzuciło, i Etana, to są opcje, bym powiedział, nowoczesne, też coraz bardziej dostępne i tu obiecuję Wam, że nagram materiał przynajmniej o opcji portfel ETHCash, bo przyznam szczerze, że z tego jeszcze nie korzystałem, a nie ukrywam, że jeszcze z jednego miejsca chciałbym Wam pokazać, jak wypłacać i realizować zyski. <clears throat> I tam ta opcja jest, dlatego będę musiał ją przetestować, przetestuję wspólnie z Wami i taki materiał oczywiście gdzieś tam w przyszłości Wam pokażę, bo musimy być na to przygotowani, że te zyski trzeba będzie prędzej czy później wypłacać i oczywiście najważniejsza kwestia to tych zysków nie przespać, no ale to już tak jakby jest materiał na oddzielny film. Tą formę płatności Etana też spróbuję przetestować, bo przyznam szczerze, że nigdy z niej też nie korzystałem. Jest to mniej popularna metoda jak portfel ETHCash, natomiast no też warto. Jak widzicie, prowizje tutaj są zbliżone do zera, tutaj 0, tutaj 0,1%, co tak jakby nie możemy nazwać tego opłatą, czy tam jakimś kosztem. W obu tych przypadkach trzeba też zrobić weryfikację tożsamości na podstawie dokumentu tożsamości, zdjęcie, porównanie twarzy i tak dalej. Standardowa weryfikacja KYC.
No ale takie są wymogi, więc no niestety to tutaj trzeba robić. Jeżeli chodzi o przelew SEPA, nie musiałem robić weryfikacji dowodu, także to jest taki plus. No, trzeba tam będzie tą weryfikację taką podstawową, podanie danych, natomiast żadnego dowodu nie musiałem załączać. Udało mi się ten przelew zrealizować. Także jak podsumowując, wszystkie kwestie, które mamy do zrobienia, są w zakładce portfel, portfel spot, wpłata, <clears throat> wypłata i tutaj jeszcze raz Wam pokażę, żebyście wszyscy pamiętali. Robimy, najpierw szukamy sobie kryptowaluty naszej, której mamy. Polecam, żeby to był USDN, bo tak jak widzicie, możemy to z Bitcoina skonwertować, ale nam każe 0,25. Zobaczymy, jak Cardano, ile nam tutaj, tak z ciekawości, ile Cardano nam będzie chciało minimalną ilość Cardano wymienić. 60. No to jest też dobra opcja, tak? No bo Cardano mimo ostatnich olbrzymich wzrostów, no to jeszcze po dolarze nie jest, więc czy tam po 1 euro, więc no to no generalnie możemy sobie posprawdzać inne kryptowaluty, a trochę ich jest do wypłaty, nawet możemy Doge'em wypłacać, więc no są tu olbrzymie, olbrzymie możliwości tej wypłaty, jak widzicie, wiele tych kryptowalut, ale to mówię, to jest mało istotna kwestia. Grunt, żeby sobie tu zaznaczyć, na jaką walutę podstawową przelać i przekonwertować i wtedy mamy taką możliwość, tylko musicie zobaczyć, żeby tu nie było nieporozumienia, musi być podany dolar, przepraszam, euro, tak, bo na euro przelewamy. Bitcoin euro jest, natomiast tutaj widziałem właśnie to Cardano, z Cardano nie można na euro. A więc no musimy tutaj sobie, każdy musi sobie tu po swojemu poszukać. Generalnie no jest dużo opcji, na pewno USDT, czyli z Tethera można przekonwertować. Jak przekonwertujemy, wracamy na ten portfel spot, wpłać, wypłać i robimy wypłatę tutaj, wchodzimy w tą zakładkę Wybieramy, albo możemy przelać kryptowalutę, albo fiat, tak, no to wiadomo, że tu mówimy o fiatach. Wybieramy kryptowalutę, którą, przepraszam, walutę tradycyjną, którą chcemy, którego fiata. No i ja mówię, ja osobiście korzystam z SEPy, można tutaj tą kartę bankową Visa spróbować, tylko tu będzie większa weryfikacja. No, o tych metodach sobie porozmawiamy kiedyś w przyszłości. Także metoda jest prosta, łatwa, przyjemna. Oczywiście pamiętajcie, że zgodnie z aktualnym prawem podatkowym od przekonwertowanej kwoty kryptowalut na waluty fiducjarne, to się tak chyba ładnie nazywa, czyli tak zwane te fiaty w skrócie, powinniśmy może w ten sposób je wykazać w zeznaniu podatkowym za dany rok. To tylko tak tytułem informacji. Oczywiście tutaj wszystkie materiały, które są przeze mnie przygotowywane, nie są żadną poradą inwestycyjną, podatkową, ani jakąkolwiek inną. Są to tylko moje prywatne opinie, zdania na jakieś tematy, pokazanie techniczne, jak coś zrobić. Natomiast oczywiście każdy podejmuje sam decyzję, czy się rozlicza, czy się nie rozlicza, czy to wykazuje, czy nie wykazuje podatków, czy coś kupuje, czy coś sprzedaje. To jest oczywiście, to są wasze pieniądze, wasze ryzyko, wasze zyski, wasze straty, wasze ryzyka. Także to by było na tyle. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Mam nadzieję, że będziecie ze mną w kolejnych materiałach. Zapraszam Was na mój serwer na Discordzie, który stworzyłem kilka dni temu na prośbę kilku tutaj subskrybentów moich. Grupa jest mała, ale się prężnie rozwija. Wymieniamy się tam wspólnymi pytaniami. Jeżeli ktoś czegoś nie wie, to inna osoba mu odpowiada. Jest to bardziej taki kameralne miejsce na to, żebyśmy mogli w grupie się trzymać i się wspólnie wspierać. Kanał mój, tak tytułem podsumowania, bardzo prężnie się rozwija. Nie wiedziałem, że będę cieszył się aż takim zainteresowaniem, co mnie bardzo cieszy. Robię to, bo kryptowaluty są moim hobby i postanowiłem tak jakby Moim doświadczeniem, które może nie jest duże, ale przeżyłem poprzednią hossę i tak jak już tam w którymś materiale mówiłem, przeżyłem hossę i nic na niej nie zarobiłem. Postanowiłem sobie, że w tej hossie już zarobię i tak się już na pewno stanie. Natomiast chciałbym się podzielić moją wiedzą dotychczasową z innymi osobami, które może nie są na rynku tak długo jak ja, żeby nie popełniły po prostu tych samych błędów, a także wiedziały po prostu, jak technicznie pewne kwestie robić, których ja kiedyś nie umiałem, nie zrobiłem i przez to mogę żałować. Także trzymajcie się, bądźcie tutaj na bieżąco, oglądajcie filmy, subskrybujcie mnie bardzo, jeszcze raz o to proszę, bo to jest jakiś tam wyznacznik, czy jest sens to dalej robić, czy nie. No na ten moment jest sens, ale wiecie, no jeżeli nie ma nowych subskrypcji, to człowiek się, że tak powiem, dołuje i nie wie, czy jest sens dalej poświęcać swój czas i to robić dla Was. Także jeszcze raz dzięki wielkie. Także kto chce realizować zyski, już powinien potrafić z Binance, a następnym razem, może nie następny film, ale któryś z kolei będzie o innych metodach wypłaty zrealizowanych zysków, czyli wypłacenie, zamiana kryptowalut na waluty fiat, a następnie ich przekonwertowanie na nasze rachunki bankowe, walutowe bądź w naszej rodzimej złotówce. Także trzymajcie się, subskrybujcie, wchodźcie na mój kanał, także na Discorda i to wszystko w dzisiejszym materiale. Także trzymajcie się, pozdrowienia od Krypto Kozaka. Cześć!